Jak zarobić 150 tysięcy złotych w trakcie jednego sezonu w Łagowie na czysto? Wystarczy być gminą i mieć parking miejski, parking, który widzisz za mną. W jaki sposób to zrobić? Posłuchaj, obecnie parking miejski jest to parking bezpłatny i gmina przygotowuje projekt jego rewitalizacji i chce go całkowicie wyłączyć z działań komercyjnych, co jest według mnie błędem. Natomiast nawet myślę, że jeżeli teraz wszystko zgram dobrze, to zobaczysz na ekranie moją propozycję tego, jak mógłby wyglądać ten parking z nową organizacją ruchu. Mieć 120 miejsc parkingowych dla samochodów osobowych, 12 miejsc parkingowych dla ciężarówek i dla autobusów i działając przez 5 miesięcy, biorąc za wjazd 20 zł od samochodu osobowego i 50 zł od autobusu, zarobić na czysto 150 tysięcy złotych. To jest możliwe, zanim to skrytykujesz i zanim powiesz, że to jest niezgodne z prawem albo coś w tym stylu, zastanów się, dla kogo jest pisane prawo i kto powinien korzystać jednak na tych rozwiązaniach, czy my, czy nikt. 150 tysięcy to nie jest mało, a 150 tysięcy mogłoby wpłynąć do mieszkańców gminy, mogłoby wpłynąć na przykład do ZGKiM-u na postawienie nowej, większej ilości śmietników tutaj, na sprzątanie ich, na obsługę miasta i tak dalej, i tak dalej. To są duże pieniądze, które gmina może zarobić. Można to zrobić, współpracując na przykład ze szkołą, przedstawiając to szkole jako projekt edukacyjny, jeszcze pozyskując na to różne środki, środków publicznych, które są do pozyskania jest ogrom i trzeba to zacząć robić, trzeba to wykorzystywać dla naszego dobra. Więc podsumuję, jak zarobić 150 tysięcy w Łagowie? Wystarczy być gminą i zrobić płatny parking z płatnym wjazdem, zarządzany przez dwie osoby. Dziękuję. A jeżeli jesteś ciekaw, jak to policzyłem, to już Ci powiem. 120 miejsc razy 20 zł razy mnożnik 1,2, ponieważ auta będą rotować. Daje to liczbę 2880. Następnie 12 miejsc parkingowych razy 50 zł za wjazd daje liczbę 600. Tą sumę tych dwóch liczb mnożę razy 40. Dlaczego? Ponieważ w trakcie 5 miesięcy jest 20 weekendów od maja do końca września. Każdy weekend to 2 dni i zakładam, że 2 dni zawsze będą pełne. Zawsze te 2 dni będą pełne. Daje to liczbę 139 200 zł. Dodatkowo na wszystkie dni w tygodniu, których jest 110, dałem mnożnik 0,1, czyli sumę tych pierwszych dwóch liczb pomnożyłem razy 0,1 i razy 110, co dało 38 280 zł. Łącznie jest to 177 480 zł i od tej sumy odjąłem 25 tysięcy, które zostałyby przeznaczone na wynagrodzenie i amortyzację parkingu.
Co daje kwotę około 150 tysięcy. Tak to można zrobić, rozwiązanie jest proste i polecam je wdrożyć. Dziękuję bardzo. Jakub Tyliszczak, do zobaczenia następnym razem.